Pierwszą randkę mieliśmy w Maku i ogólnie śmieszna rzecz się na niej wydarzyła, bo Ewelina przeczytała horoskop, który mówił o tym, że następnego lata rozpocznie związek z miłością swojego życia. No i tak naprawdę zostało tak do dziś. Jesteśmy razem od tamtych wakacji i historia zatoczyła koło po 9 latach i spotkaliśmy się przed ołtarzem i to jest takie piękne, wydaje mi się, że naprawdę romantyczna historia z tego się narodziła.